Hey girls, B-boys, superstar D Js. Here we go!
Siemanko, tu Blade i dzisiaj chciałem wam pokazać um, ogólnie mój pokój, mój setup. Z jakiej okazji? Z okazji trzystu widzów na serwisie, na YouTubie. Nie mam pojęcia, co to było, szczerze. E, <laughs> więc zaraz tam przejdziemy, ale generalnie dzięki wielkie za te trzysta subów, trzysta widzów. Generalnie jest prawie już trzydzieści tysięcy wyświetleń wszystkich filmów. Niedługo to będzie chyba... Nie, to nie będzie setny film, ponieważ muszę usunąć wszystkie montaże z początku mojego kanału, ponieważ sobie postanowiłem, że po prostu nie ma sensu jak... Yy, nie ma sensu jak ktoś wejdzie, obejrzy ten montaż. No jest okej, ale suba nie zostawi, prawda? Bo zresztą to nie jest nic związanego z tym, co teraz się dzieje u mnie na kanale, więc, więc tak. Generalnie mój pokój... <laughs> Generalnie to tutaj posprzątałem przed chwilą, tak w miarę, więc to jest... Załóżmy, że normalnie jest dużo większy syf. Ym, tak. <laughs> I świateł też się prawie... Też żadne, te dwa światła się nigdy nie palą. Tamto do łóżka i tyle. I tak. Tutaj jest mój komputer Asus G pięćdziesiąt pięć V W S tysiąc sześćdziesiąt sześć V, jeśli się nie mylę. Myszka. No to jest ogólnie zestaw setup, który dostałem, yy, który kupiłem sobie z tym. I zrobiłem też filmik o tym. Jest też Mamba, którą muszę podłączyć, ponieważ mi się tam kabelek przerwał w jednym miejscu, muszę ją oddać do naprawy niestety. I to będę niedługo robił. <laughs> Tutaj mamy genialne pudełko Black Label. Załóżmy, że puste. Um, tutaj jeden dysk zewnętrzny na hasło, który się zepsuł. Okulary trzy D, jedna, druga para, trzecia para. Zielony kapelusz, dysk zewnętrzny, który dostałem pod choinkę. No. Pilot do komputera tego, który jest podłączony do tego. I ogólnie jest zajebiście. Można sobie wszystko robić na dużym ekranie, puścić jakiś filmik. Generalnie pracować tutaj czy tutaj cokolwiek. Trzy klawiatury, bo czemu nie? <laughs> Kupiłem tylko jedną. O tą Sidewinder X cztery Microsoft, której zresztą teraz nie używam, bo nie mam miejsca i tyle. Zielony kapelusz, który stoi, bo stoi i stoi. I tyle. I słuchawki, których kiedyś cały czas, tfu, które kiedyś cały czas nosiłem, ale teraz są za małe i noszę teraz generalnie te, oczojebne zielone. Tutaj jest też cały zestaw starych tych różnych słuchawek.
To są Ear Pollution. Nie wiem, nikt nie widzi. Na te kiedyś nagrywałem. Tutaj tu są takie głośniczki fajne. Generalnie półka z muzyką. Są drugie takie same słuchawki. Jedne z nich są mojego brata, nie wiem które. Yy, gry na P S P, różny inny syf. To jest chyba całe wypełnione. No. To jest całość wypełniona grami. Tutaj macie tak poustawiane mniej więcej gry alfabetycznie. Tutaj jeszcze C D Action, wieża, hulajnoga, bo czemu nie? Schowałem ją tam bratu rok temu, coś takiego, nadal stoi. Druga wieża. To są płyty. Nic nie widać, prawda? Więc wezmę przenośną latarkę zwaną lampą. No. Różne inne słuchawki, jeszcze jakieś stare. Głośniczki, które są zajebiste. Um, Gear cztery, Party House pięć. O, tak. Kupiłem je w... gdzieś za granicą czy coś. Tutaj macie <laughs> jeszcze usiądę drukarka. Jeszcze jeden laptop stary, bo czemu nie? Wieża, która jest podłączona ogólnie do tych dwóch na górze. Subwoofer, subwoofer, który jest podłączony do tych, tych dwóch, które są podłączone do tego, które jest podłączone do tego i do słuchawek, które są podłączone do tego. Pojebane. Tu są ogólnie wszystkie pudełka. Tak szczerze to nawet nie mam pojęcia, jak mnie słychać czy coś. O, tutaj są filmy. Większość filmów nie jest u mnie, tylko gdzieś tam indziej. Jeszcze jedne głośniki, bo czemu nie? O, tu jest fajne pudełko. Pełne kapsli. Z kilkaset kapsli. Tutaj macie, no, mini Uzi. Jedno, drugie. Te kulki, pociski. Jeszcze gdzieś tutaj Deagle był. O, tutaj leży sobie. Widzicie? Piękna broń. No, router, który jest podłączony też do komputera. Komputer jest podłączony i za pomocą kabla, i za pomocą y, Wi-Fi, tak? Jest podwójnie połączony. Nie wiem, czy to cokolwiek zmienia. Coś. Nóż. O, tu jest nóż. Muszę sobie podkleić słuchawki, bo ogólnie moje słuchawki to jest... już się psują. Jak wszystkie moje słuchawki. Dobra, dalej. Komputer, telewizor. Zrobiłem też chyba... Znaczy zrobiłem. Um, zrobiłem unboxing telewizora, ale go nie wrzuciłem, ponieważ... Nie wiem, tak po prostu. Więc jeśli chcecie zobaczyć otwieranie tego dużego, płaskiego kloca, kawałka plastiku, ekranu, szkół, no ogólnie tego telewizora, to To piszcie. Co jeszcze? Szafa. Co jest, za, co jest w szafie? Światło jest ogólnie takie pojebane, bo jest tam i trzeba otworzyć drzwi. Jest rowerek i ogólnie cały syf. Nie będę wchodził, bo są lustra. Jeszcze by ktoś zobaczył. Kamerę. Widać kamerę? Widać kamerę. No. Peruka. Bo czemu nie? I owieczkę. I buty, i inny syf. I torby ogólnie. No. A tu macie moją zajebistą kurteczkę. Czy nawet znajdę ma... O! Taka fajna jest. D C. Więc jak zobaczycie jakiegoś pojeba chodzącego w fioletowej kurtce i zielonych oczojebnych słuchawkach, to ja. Tak, pozdro. A tu mam pierniczki. Bo mogę. Bo mogę. I tyle. I... I właśnie przejechałem przez światło. O, tutaj są moje książki wszystkie. Ogólnie te, te sześć półek są moje prywatne książki, a reszta to jest jakiś pojebany syf z, nie wiem, tutaj macie w ogóle jakiś Gerderes conversaciones lexicones, jakaś łacina czy coś. <laughs> Więc ogólnie jest pojebane. Ale jest sztylet. Pewnie go nie widać. I talerz. Jeszcze jakieś okulary. Bo czemu nie? Sobie wezmę. I to by było chyba na tyle. To jest ogólnie syf. No tam macie pistolet Lego. I kaczory Donaldy. Całą masę. I C D Action tam macie. Po brzegi. I V, I V, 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 V. Tak, wszystko. I buty. I noga, która się kręci. I mój plecaczek, który też dostałem. A, a tu jest jeszcze gitara, której nie widać. I na której nie gram. I właśnie zrzuciłem cukierka. No. I to by było chyba na tyle. Tak, wszystko. A tam macie. O, jeszcze wam pokażę. Bo to jest fajne. Ale nic nie widać. Ale ogólnie w tym pudle jest całe pudło wypełnione cukrami. Takimi małymi pudełkami cukrów. Czemu? Bo tak. Mogę wam kiedyś powiedzieć, jeśli chcecie. Ale... A tu macie klocek Lego. Duży. I głowę, która się nie chce odwrócić. Być albo nie być. O, to jest pytanie. Tak, e, więc to by było na tyle. Dzięki wielkie jeszcze raz za trzysta subskrypcji i mam nadzieję, mam nadzieję, że dojdziemy do większej ilości. Będzie fajnie. Więc pozdro, jestem Blade.
A tu macie jeszcze... Patrzcie. Nie pozbędziecie się mnie tak łatwo.